Cześć wszystkim, witamy Was na kanale Fight Week w kolejnym odcinku z takiego podsumowania i troszkę zapowiedzi kolejnego eventu. Jest z nami jak zwykle Miłosz
Siemano.
i jak zwykle będziemy gadać od rzeczy, a wy będziecie nas słuchać.
Tak jest, mam przynajmniej taką nadzieję. No taka luźna pogadanka dzisiaj, bo w sumie czy możemy zrobić w ogóle zapowiedź do twojego solowego materiału, czy jeszcze nie chcesz zdradzać, o co chodzi?
Tak, gwoli podsumowania niedawno odbyła się walka Maxa Hollowaya z Korean Zombiem, którą zapowiadaliśmy niedawno na kanale i ja już mogę oficjalnie zapowiedzieć, że gotuję, bo Zombie zakończył karierę, jako że to jest mój ulubiony zawodnik w historii, to chciałbym wypuścić materiał taki poniekąd tributowy i ukaże się on, no nie chcę obiecywać kiedy, ale już wstępnie jest kawałek nagrany, jeszcze go muszę doszlifować i...
Tak, niestety nie będzie koreańskich napisów, więc tylko polscy fani Korean Zombiego będą mieli tę przyjemność.
<laughs>
Także już teraz zapraszamy. A co do innych wydarzeń ze świata MMA, jakie miały miejsce, no to w ubiegłą sobotę, bo nagrywamy to we wtorek, odbyła się gala w Paryżu, paryska klatka, która też już na naszym kanale jest niejako owiana sławą i powiem ci szczerze, że obejrzałem no nie wszystkie walki, raczej nawet bym powiedział, że mniej niż więcej, ale no atmosfera z tego, co widziałem już na odtworzeniu z Fight Passa, no to znowu dała radę, więc chyba ten Paryż będzie takim stałym miejscem, które będzie gościł ten oktagon, plus no dużo talentów europejskich, francuskich tutaj dało radę na tej karcie również, także może właśnie zaczniemy od krótkiego streszczenia tej gali.
Zgadza się. Oj tak.
Zostawię ci main event, a chciałbym powiedzieć o dwóch zawodnikach. Pierwszym z nich jest Taylor, nie wiem, Lapilus albo Lapilu, nie mam pojęcia, jak się czyta.
Lopiła? Nie.
Od dłuższego czasu gdzieś tam słyszałem o tym zawodniku. Wygrał swoją walkę przez decyzję z przeciwnikiem, który wcześniej był niepokonany, także to jest zawsze, zawsze plus, ale zawodnik, na którego bardzo chciałem zwrócić uwagę, to jest Benoit Saint-Denis, bo to jest gość, który ma 12-1 w tym momencie, bije się w wadze lekkiej i po prostu tak zdeklasował Thiago Moisesa, że no zrobił mu większą krzywdę, dużo większą krzywdę niż chociażby Islam Machaczew.
No dokładnie.
Moisesa uważam za niezłego zawodnika, no nie jest to obecnie top 15, ale powiedzmy, że ta półeczka tuż pod top 15, kręci się koło 15, a Benoit Saint-Denis po prostu, no i w strikingu, i w grapplingu, ale głównie w strikingu po prostu no był tak wiele <laughs> poziomów wyżej nad Moisesem, że chyba niedługo będziemy mieli nowego człowieka w top 15.
No kręci się koło tej 15. To prawda. Oglądałem tę walkę i to, jak kliniczny był i naprawdę była to wielka przyjemność oglądać jego walkę z Thiago Mojżeszem. I powiem ci, no tak, ja raczej myślałem, że ta walka będzie taka niezbyt przebojowa, a tutaj panowie dali show, w szczególności zawodnik o francusko brzmiącym nazwisku.
Tak, no boksersko przede wszystkim, czyli to, co lubimy, to, co w ogóle uwielbiamy w MMA i dlaczego jesteśmy fanami chociażby Jacka Della Maddaleny, no to są te uderzenia na korpus. I no tym był perfekcyjny Saint-Denis w tych kombinacjach bokserskich, w trzymaniu dystansu, w takiej no po prostu technicznie bardzo prawidłowej i bardzo miłej dla oka stójce. Co-main event, nie wiem, czy chcemy się tutaj jakoś rozwodzić. Może...
Nie, tam jedna taka ciekawa sytuacja wydarzyła się. Dziewczyny, mianowicie Rose Namajunas i Manon Fiorot zderzyły się głowami i rozcięcie, czy też nie wiem jak to nazwać, ale krew, która pojawiła się na głowie Francuski, no była... Ja w ogóle tak zastanawiałem się przez chwilę, co się stało, bo nie widziałem tego zderzenia głowami, a tu nagle ona zalana krwią i to do takiego stopnia, że lekarz został wezwany do klatki. Walka kontynuowana, tam deklasacja, no może nie deklasacja, to dość duże słowo, natomiast decyzja jednogłośna z tego, co kojarzę i Rose Namajunas, no z nieudanym chyba debiutem w wadze muszej, nie wiem, czy ona wcześniej.
I rozumiem, że oglądałeś tę walkę.
Tak, tak.
To powiedz, co poszło nie tak, jeżeli chodzi o Rose, bo ja tak naprawdę jednym okiem oglądałem, zauważyłem też to rozcięcie swoją drogą, ale no nie jestem w stanie się jakoś wypowiedzieć, co tam Rose nie wyszło, że tak powiem, w tej walce.
Rose nie wyglądała źle moim zdaniem, natomiast no nie wiem właściwie, czego zabrakło. Taka dużo było prób sprowadzeń, nie za bardzo cokolwiek to przyniosło, bo chyba z tego, co kojarzę, to żadna się nie udała. W strikingu walka taka dosyć wyrównana, chociaż wydaje mi się, że Fiorot z delikatną przewagą. No nie wiem, Rose wyglądała troszkę ciężko, natomiast dalej przyzwoicie się oglądało i wydaje mi się, że może troszkę na zbyt głęboką wodę została wrzucona na swój Cały czas nie wiem, czy to jest debiut. Wydaje mi się, że ona nie miała walki w wadze muszej wcześniej.
Tak, to jest debiut.
No to jak na debiut może troszkę jeszcze nie była obyta z tą wagą, ale wydaje mi się, że już dalsze walki, o ile zdecyduje się walczyć w tej kategorii na stałe, będą wyglądały dużo lepiej.
Czy było widoczne, że ona jest na przykład za mała, czy undersized na tę wagę?
No właśnie nie, właśnie nie. Jak tak patrzyłem, ona nie wydawała się wiele większa niż w wadze koguciej. Nie, nie koguciej, Jezu, słomkowej.
Słomkowej.
Ale nie wyglądała na aż tak małą. Chociaż ta dysproporcja wzrostu jakaś tam była, natomiast nie było to aż takie, jak wydawało się, że będzie.
No, z tego co kojarzę, Manon Fiorot jest dosyć duża, więc to też mogło zaważyć może taki dobór przeciwnika. No to jest jakby nie patrzeć numer 3 w rankingu, więc no
No, kapitalna zawodniczka. No.
dużo cięższego debiutu nie można sobie wyobrazić. Uważam, że walka z Erin Blanchfield byłaby ciekawsza, bo tamten grappling byłby naprawdę bardzo uwydatniony.
No.
W ogóle tak patrzę sobie na top 5 tej dywizji, to nie licząc Katlyn Chookagian, to każdą z tych zawodniczek gdzieś tam uważam za no mocną jak na realia oczywiście kobiecego MMA, więc no fajnie, że się gdzieś tam taka może zalążek ciekawej dywizji kobiecej tworzy, na pewno jest to na plus. A co do main eventu, to mieliśmy, jest taki skrót JTCNW i nie będę go może rozwijał tutaj. Natomiast no Ciryl Gane to udowodnił, że chyba to jest jego motto życiowe, bo jak już każdy w niego zwątpił.
Kapitalny.
Mówili mu, że nikim nie będzie, a on udowodnił, że byli w błędzie, cytując piosenkę rapową, bo no deklasacja znowu. Druga runda TKO.
To prawda. Wow, naprawdę wow, Ciryl Gane zawalczył tak, jak zawalczyć powinien z Jonem Jonesem, bo no to, co on robił w tej walce, to nie można tego nazwać walką. To była po prostu zabawa. Ciryl Gane ułożył sobie śpiwaka i wiadomo, że no nie jest to klasa przeciwnika na poziomie Jona Jonesa, ale naprawdę no, jest to topka wagi ciężkiej, a Ciryl Gane no, zrobił sobie z nim to, co właściwie chciał.
No, no.
Stójkowo to wyglądało po prostu kapitalnie. Jakiekolwiek próby obalenia, dociśnięcia do siatki, wszystko po prostu kontrował, kontrolował, co tylko chciał, robił Ciryl Gane i jest to po prostu no, fantastyczna zapowiedź walki z Aspinallem, która niedługo.
Wow.
Właśnie, bo tu chciałem do tego przejść, że Ciryl Gane pokazał, że w heavyweight jest tak naprawdę dwóch strikerów, to jest on i Aspinall i nawet ten Pawłowicz, który gdzieś tam jest uznawany za taką topkę strikerów w tej dywizji, ale technicznie na pewno nie.
No nie wiem, czy my się z tym zgadzamy.
No technicznie Pawłowicz to jest oczywiście, no potrafi usypiać przeciwników, ale no Gane się rusza jak lightweight i on jest no, fenomenalny.
No właśnie. To jest heavy puncher, ale to nie jest striker taki.
Ten jab, te jego kopnięcia, te setupy, te akcje, które on robi, to jest w ogóle, powiem ci szczerze, że Spiwak chyba myślał, że jest Halloween i się przebrał za worek treningowy, bo po prostu on stał w środku klatki, a Gane tylko <laughs> krążył wokół niego i go obijał.
<laughs>
No oczywiście powiem ci tak, ostatnio <laughs> mój nos troszeczkę zawodzi, a tak jak mówił Franciszek Smuda, że na nos to można, nie, to do Franciszkowi Smudzie też tak odpowiedział, że można sprawdzić, jak kobieta w przymierzeniu pachnie, bo no tutaj ewidentnie to znajduje potwierdzenie, dlatego że w walce O'Malley'a ze Sterlingiem stawiam, że wygrał O'Malley.
No.
Tutaj nie powiem, że stawiam, że wygra Spiwak, ale uważałem, że Spiwak będzie ciężkim testem, dlatego że Spiwak ma dobre zapasy, a przynajmniej na tyle dobre, że powinien być w stanie obalić Gane, który z tymi zapasami sobie ewidentnie nie radził w tej swojej karierze dotychczas. No a <laughs> chyba raz spróbował, nie udało mu się i stwierdził, że dobra, no to ja sobie postoję i poczekam, bo
No kompletnie bez planu na walkę Siergiej Spiwak.
no nic. Spiwak nie zrobił nic i to pokazuje, że ta dywizja jest no mało <laughs> interesująca, no bo jeżeli jest aż taka przepaść między co jak co numerem 1 obecnie, a numerem 8, no to kurczę, no chyba potrzebowaliśmy tej walki, żeby sobie przypomnieć, jak słabą dywizją jest heavyweight, ale Gane.
Przypomnieć, jak Gane dobrym zawodnikiem jest, bo ta walka z Johnem Jonesem troszkę nam zaćmiła ten obraz.
No to swoją, no właśnie. Ale dużo w ogóle widziałem takich głosów w internecie, że to jest koniec Gane, że on już, mimo że to jest młody jak na realia MMA zawodnik, że on już na pewno nic nie ugra w tej dywizji, bo ma za słabe zapasy. Okej, o ile Spiwak to nie jest Curtis Blaydes, no to kurczę, no potrafił tymi zapasami sobie to 8. miejsce w rankingu, czy nawet 7. wcześniej wyrzeźbić. No a Gane po prostu go ośmieszył i tak jak powiedziałeś, walka z Aspinallem to jest must have, to moim zdaniem powinien być title eliminator. Gorzej, że jest jeszcze ten Pawłowicz, nie? I ja tutaj tak sobie nakreśliłem misterny plan co do tej dywizji, że Jones i Miocic kończą kariery po walce, niezależnie kto wygra. No i zwycięzca Gane Aspinall walczy z Pawłowiczem po prostu o ten undisputed pass i chyba tak to ma taki sens.
O, a to ja bym nawet Fajną opcją by było, tylko wydaje mi się, że ciężki temat, żeby ta walka była taką walką o tytuł. Właśnie Cyrila Gane z Aspinallem, no bo tak de facto, no z całym szacunkiem dla Pawłowicza, ale moim zdaniem, no chociaż no dobra, no zasłużył, nie ma co mu tego odbierać, natomiast tak logicznego punktu widzenia, no to wiadomo, że w tych naszych wyborach na mistrza dywizji ciężkiej byłby na trzecim miejscu i to niepodważalnie.
No zasłużył, wiesz co, ja bym tutaj... Znaczy wiesz co, powiem ci tak, Pawłowicz, 6 walk wygranych z rzędu, dwie ostatnie z Blaydesem, Tuivasą, wcześniej Derrick Lewis, czyli to są mimo wszystko te heavyweighty, które są wysoko w rankingu, a przynajmniej były w momencie walki z Pawłowiczem. No a Aspinall po porażce, no powiedzmy, że ta porażka z Blaydesem to wiadomo kontuzja, no ale tylko wygrana z Tyburą, uważam, że jeszcze jedna walka powinna zostać stoczona przez Aspinalla, wygrana przez Aspinalla, szczególnie, że no wcześniejsze zwycięstwa Anglika, no to jest Volkov i Spivak, czyli mimo wszystko gorsi przeciwnicy niż ci, z którymi walczył Pawłowicz. Ja uważam, że jak ktoś wygra z Curtisem Blaydesem, no to powinien z bomby mieć ten title fight, przynajmniej w tych okolicznościach, w jakich się znajdujemy. Więc ja bym Pawłowicza, o ile nie uważam go za lepszego zawodnika niż Gane i Aspinall, a przynajmniej stójkowo, no to jednak bym go gdzieś tam widział, nie? Bo zasłużył, tak jak powiedziałeś. Ale myślę, że wszyscy trzej panowie się ze sobą spotkają tak czy siak, bo to będzie po prostu topka tej dywizji na lata.
No tak, to tutaj nie ma co do tego w ogóle obiekcji. Ciekawa walka, niesamowicie ciekawa, bo po walce Cyrila Gane z Jonem Jonesem, szczerze powiem ci, myślałem, że walka z Aspinallem będzie dla Gane jeszcze gorsza, ale pokazał w tej walce, że niekoniecznie tak musi być i jestem bardzo ciekawy.
No tak. No tak. Dobra, to co?
Tak, co jeszcze
A, jeszcze coś?
na zakończenie odcinka chciałbym powiedzieć bardzo, bardzo.
Znaczy jeszcze 293 chyba byśmy poruszyli, bo też o tym zapomniałem całkowicie.
A, no to na zakończenie tego segmentu warto, bo tak mówiliśmy o tym heavyweightie, chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji urodzin Francisa Ngannou, 37 urodziny.
O! Nie wiem, jak jest po francusku 100 lat, ale 100 lat.
Jak to mówił Derek Lewis, excuse my French.
Tak jest. No, wszystkiego najlepszego. Miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś jego drogi i UFC się przetną, chociaż się na to nie zapowiada. 293, ja ci powiem tak.
Obrzydliwie przeciętne, co?
Polecam. Polecam. No to jest tak naprawdę banda Adesanyi versus reszta świata, bo to są wszyscy praktycznie z tego kampu City Kickboxing.
No właśnie.
Ulberg kontra Daun Jung, headliner prelimów polecam. Jeżeli ktoś jest na tyle niestabilny emocjonalnie, żeby zostać do 4 rano i oglądać prelimy, to warto. Dalej Kape z Felipe dos Santosem może być ciekawą walką. Tuivasa Volkov uważam, że to będzie po prostu mucka i wygrają Volkov. Tak tutaj sobie rzucę. No i main event. I ja jak nagrywaliśmy odcinek o walce o 292, to powiedziałem, że niewiele jest takich walk, gdzie jestem prawie na 100% przekonany, że jeden zawodnik wygra. No to niestety jestem, bo Israel Adesanya to jest stylistycznie chyba najgorszy możliwy mecz dla Stricklanda.
No ja się z tym niestety zgodzę. Tak ukraińskim akcentem trochę poleciałem, nie wiem czemu. Tak, zgadzam się z tą w 100%. No jak bardzo nienawidzę Adesanyi, tak no nie widzę po prostu realnych szans dla Stricklanda, w których no może jakieś, nie wiem, szczęśliwe trafienie Adesanyi, rozcięcie łuku brwiowego i przerwanie walki przez lekarza.
No to jest najbardziej chyba...
Może pójdzie Adesanyi jakiś nerw w nodze. Ciężki temat, no praktycznie we wszystkim lepszy jest Adesanya. No nie wiem jak w brazylijskim jiu-jitsu, no ale nie widzę w ogóle opcji, co by się musiało stać, żeby Sean Strickland w tej walce próbował jakiegokolwiek obalenia, nie obalenia, no po prostu poddania. No. Wątpię, że jest w stanie obalić Adesanię, tym bardziej jestem bardziej sceptyczny do opcji, w której on jest w stanie Nigeryjczyka czy tam Chińczyka poddać. No.
No,
Ciężki temat, no nie ma opcji raczej. Znaczy opcja zawsze jest, ale niezbyt realna.
Adesanya, no ale niewielka. No Adesanya walczył z Whittakerem, walczył z Brunsonem, walczył z Vettorim.
No.
Żaden z tych zawodników nie był w stanie go zdominować zapaśniczo. Wydaje mi się, że Sean Strickland też nie będzie w stanie. Jeżeli chodzi o styl Stricklanda, to jest, nie chcę powiedzieć, że powiedzmy, że w miarę, zachowując wszelkie proporcje, podobny do stylu Adesanyi w tym sensie, że on też jakby korzysta z zasięgu, którego i tak ma 10 centymetrów mniejszy niż Adesanya, ale bardziej mi chodzi o to, że on bardzo korzysta z tych prostych ciosów, jest dobry defensywnie, ale z kolei footwork u niego kuleje, bo on rusza się jak taki pingwin, jakby miał platfusa troszeczkę i
No pytanie, czy Ja nie wiem, czy powiedziałbym, że Strickland jest dobry defensywnie. To znaczy on może jest dobry defensywnie, ale on ma takie dziwne czasami pomysły, jak wyjście na przykład niską gardą na Alexa Pereira.
No właśnie do tego chciałem przejść, że to był pokaz chyba najgorszego footworku, jaki widziałem w MMA. Może oprócz tego gościa, który się wpieprzył na klatkę w pierwszych sekundach walki. Ostatnio mi się przypomniał ten klip. Była walka tego, walczył ten kolega Adesanyi, ten Blood Diamond, i jego przeciwnik w pierwszych sekundach po prostu wbiegł w siatkę i się potknął. To być może to jest gorszy footwork niż Strickland w tamtej walce. Adesanya moim zdaniem będzie po prostu no bawił się ze Stricklandem. Nawet nie przewiduję skończenia tutaj, bo w sumie Strickland jest wytrzymały, ma dobre cardio.
No.
Uważam, że
Ja powiem ci szczerze, dobrym pomysłem w tej walce i takim ciekawym, nie wiem, jaki kurs jest, ale Adesanya przez decyzję brzmi jak najbardziej fajnie, jak
No zdecydowanie. Zdecydowanie.
bardzo realna opcja.
Myślę, że to będzie taka kolejna walka na zasadzie 50-45, może 49-46, no że po prostu będziemy mieli punktowanie Adesanyi, low kicki, jaby, gdzieś tam jakiś high kick może pójdzie, powiedzmy.
No.
Myślę, że Strickland, no tak jak Spiwak trochę będzie workiem treningowym, szczególnie, że on lubi dużo mówić, ale to nie jest najbardziej agresywny fighter na świecie, bo on często po prostu no, bije się defensywnie i jakby ten styl mu pozwolił dostać tego title shota, jakby nie patrzeć, ale Adesanya to jest koszmar dla niego i
No, zgadzam się z tobą w 100%.
no i tutaj jedyne, co może być ciekawe, no to te konferencje <laughs> prasowe, bo to może być akurat fajne i na to trochę czekam w sumie chyba bardziej nawet niż na samą walkę. Już ci to mówiłem przed nagrywkami, że chyba nawet nie zostanę do rana, nie będę oglądał, tylko sobie obejrzę z odtworzenia, bo kurczę, no wolałbym tę walkę z Du Plessisem jednak, która miała się odbyć. Uważam, że Du Plessis też, no byłby, że Adesanya byłby faworytem z Du Plessisem, ale nie aż takim dużym jak w tej walce.
No tak, no przede wszystkim Du Plessis, no nie oszukujmy się, jeśli chodzi o striking, no to jakkolwiek mógłby Adesanyi się postawić, no Sean Strickland.
No power ma na pewno dużo większy niż Strickland.
Zobaczymy, no. Wydaje mi się, że wrócimy tu za parę dni i powiemy, ale my jesteśmy mądrzy, jak się bardzo znamy na MMA i poprosimy o angaż. Może zostaniemy matchmakerami UFC. I przy okazji można nawiązać, ponieważ w planach zbliżające się UFC 300, nie ukrywamy, z Miłoszem planujemy ułożyć taką naszą wymarzoną kartę, ale to jest plan.
To byłby dobry pomysł. O. A właśnie, zapomniałem o tym. Mhm. <laughs> Możemy zdradzić, co się stało z poprzednią kartą ułożoną, bo jest to smutna historia.
Tak.
Ułożyliśmy już tę kartę, a potem się okazało, że Jan Błachowicz, który miał na niej walczyć, <laughs> przegrał z Pereirą.
No Janek oszukał, no nie ma co mówić.
I troszeczkę oszukał Janek. No i albo sędziowie oszukali, jak kto na to patrzy, zależy. No i się no niestety Nie udało. Dobra, 293 chyba możemy zamknąć w takim razie. Jest to karta fatalna jak na pay-per-view, nie będę tutaj oszukiwał. W ogóle w main cardzie jest walka Tyson Pedro kontra Anton Turkalj, który zasłynął z tego, że został zezłomowany przez Jailtona Almeidę.
O, Justin Tafa walczy.
Świetnie. To chyba jednak szukam w portfelu $80 i kupuję pay-per-view.
<laughs>
Następną galą jest Noche de UFC, czyli meksykańska karta.
Tak jest.
Nie będzie na nich niestety na niej meksykańskich rękawic, ani rzymskiej klatki, ale będą fajne nazwiska, może nawet pogadamy sobie o tej karcie, ale nie dzisiaj.
No w sumie, kurde.
Jest niezła, nie?
Myślę, że możemy coś... No, nawet git jest.
Jest niezła i co lepsze właściwie to przecież my się będziemy widzieć wtedy.
Oj tak, oj tak.
Więc jakieś tam nagrywki może na drugi dzień zrobimy, bo no fajna jest ta karta.
No, community Fight Weeka musi się szykować, bo
I Tracy Cortez walczy. Więc chyba jest przesądzone, że porozmawiamy o tej karcie.
no tak, chyba zmiana planów i zamiast tributu do Zombiego zrobimy tribute do Tracy Cortez.
Ty, w ogóle tak sobie pomyślałem, mamy Tracy Cortez i Raula Rosasa Juniora na tej samej karcie. Czyli
Ale będą jaja, jak zostaną parą, co?
no to jest kombo jednej z najładniejszych <laughs> osób z jednej z najbrzydszą, więc no to jest... Chyba matchmakerzy się tym kierowali. Nie, oczywiście kibicujemy.
Pozdrawiamy Marvina Vettoriego bez włosów.
Kibicujemy, tak, kibicujemy Rosasowi, oby się odkuł po ostatniej porażce. Fajne są tu nazwiska, ale to już o tym będziemy mówić no, w swoim czasie.
Tak jest. Dziękujemy wam serdecznie za uwagę.
Dziękujemy.
Jeśli dotrwaliście do tego momentu, dajcie znać, jak wy uważacie, jak wy widzicie main event gali UFC 293. Może są tu jacyś fani Seana Stricklanda, którzy stwierdzą, że powinniśmy się zamknąć w Choroszczy.
Są fani, ja już pozdrowię Ziemka, który to pewnie obejrzy, on jest dużym fanem Stricklanda, także pozdrawiam.
Ja nie będę protestował. Pozdrawiamy, dziękujemy serdecznie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Siemano.
Siemano.